Witamy wszystkich bardzo serdecznie z nadwody, z wody PZW w miejscowości Mylof. Przyjechaliśmy dzisiaj na liny pasiaste parą. To znaczy, już przedstawiam. Marcelinka. Jesteś? I tata. Witamy. I teraz dalej łowimy. Marcelinka, gdzie jest spławik? Pokaż, gdzie jest spławik.
Tu.
Tu jest spławik. Dobrze. A jak robią rybki? I rybki tak robią mniam, mniam, wtedy spławik idzie pod wodę, tak? Tak.
Tak.
No. Usiądź sobie na kocyku ładnie. Aha, tu łowimy na takie robaki dzisiaj. Pokaż Państwu do kamery.
Tu.
Takie robaki, takie robaki i robaki idą tam, tak? Ale nie otwieraj, kochanie. No, nie. Na wędkę trzeba robaki, tak? Dobrze, a mamy jednego czerwonego i jednego białego. Na razie złapaliśmy jednego okonka typu palczak. Haha. Połóż pudełeczko na pomost. Pokaż, jak jest. Jak się bawisz? Super. Dobrze, uwaga. Kończymy nagrywanie. Zrób papa do kamery. Papa. Jakie, gdzie są rybki?
Tu.
Tu są rybki. I jeszcze raz, odwróć się do kamery. Buźka. Kończymy.